Uwaga! W materiale są spoilery do dwóch najnowszych odcinków Star Wars The Bad Batch, a więc 3, 2, 1, zostaliście ostrzeżeni. A więc tak, po kolejnym tygodniu dostaliśmy aż dwa świetne odcinki. Odcinek szósty pod tytułem Infiltration zaczyna się tym, że Rex i inne klony eskortują senatora Singha na spotkanie z Rayo Chuchi, aby obgadać sytuację z Imperium. Aczkolwiek łowca klonów, taki sam jakiego dostaliśmy w poprzednim sezonie, zaatakował ich. Hauser jednak go ogłuszył, po czym wrócili do bazy, aby go przesłuchać. Tym razem nie narażając, że klon zrobi wiadomo co. Łowca jednak nie daje za wygraną. Fireball po przeszukaniu jego sprzętu natknął się na listę celów, jakie łowca miał wykonać. Głównym celem było porwanie Omegi. Rex po usłyszeniu tej informacji od razu skontaktował się z Echo i Hunterem, aby ci przylecieli do nich. Kiedy cała ekipa przyleciała na miejsce, jeden z nich, czyli oczywiście Crosshair, nie został miło przywitany przez Hausera, którego obwinia za śmierć jego braci na Ryloth. Omega dostaje kuszę świetlną od Echo, po czym ten odlatuje z planety, by odebrać skądś Gregora. Ech, to już Hauser w tym odcinku miał większą rolę niż Echo przez cały sezon. No ale dobra. Omega i Crosshair informują klony, co się działo na Tantiss. Crosshair wyjawia, że klonom kasowano tożsamość i eksperymentowano na specjalnych agentów. Crosshair jednak się nie dał, co oczywiście jest oczywiste. Jeden z tych agentów bez problemu dostał się do bazy, aby zabić pokonanego wcześniej łowcę, ale widząc Omegę, szybko to raportuje Scorchowi, który wysyła oddział dowodzącego przez Wolfa. Łowca robi rozróbę i zabija agenta oraz resztę klonów, w tym niestety Fireballa, który zginął dosłownie przez kulę ognia. Baza się zawala i bohaterowie muszą uciec. Na tym kończy się ten odcinek. Odcinek siódmy, Extraction. Bohaterowie, którzy przeżyli, czyli no cała parszywa zgraja, Rex, Hauser i Nemec uciekają podziemnym przejściem. Do bazy przylatuje Wolf z innymi klonami. Wolf, nie wiedząc, kim jest łowca, rozkazuje mu wypełniać jego rozkazy. Łowca ma to jednak gdzieś i biegnie w podziemiach za resztą ekipy. On i Crosshair przez chwilę powalczyli, ale udało mu się uciec. Zgraja i klony przemierzają dżunglę, aby dojść do punktu, w którym odbierze ich Echo i Gregor. Crosshair i Hauser przez chwilę rozmawiają. Hauser wyjawia Crosshairowi, że widząc, jaką on ma dobrą relację z Omegą, naprawdę uwierzył, że się zmienił. Bohaterowie się ze sobą godzą, jednakże napada ich ponownie łowca, który zabija kolejnego klona, Nemeka. Crosshair z nim walczy obok wodospadu, ale przegrywa. Hauser go jednak ratuje i zrzucają łowcę z wodospadu. Gdy cała ekipa dotarła na miejsce spotkania, przylatuje Wolf z i z kilkoma innymi klonami mają ich pojmać. Rex jednak, wiedząc, że się znają, próbuje mu wmówić do rozsądku i namawia go do słusznej drogi. Przylatuje Echo, a Wolf pozwala im odlecieć. Okazuje się, że łowca przeżył, ale jego tożsamości niestety nie poznaliśmy. Odcinek kończy się tym, że Rex namawia Huntera do dołączenia do jego rebelii klonów, wiedząc, że Omega jest na celowniku Imperium. Okej, a więc tak, odcinki jak zawsze dowiozły, miło widzieć więcej tej rebelii klonów i cieszę się, że cała ekipa Bad Batch prawdopodobnie już na stałe do nich dołączy. No, mam nadzieję, bo to już jest najwyższa pora. No i cóż, swoją drogą, jeśli wszystkie klony, które zdezertowały i współpracują z Rexem i są tak słabe jak w tych odcinkach, no to nie wróżę im sukcesu na Mount Tantiss. Bardzo mi się podobało ponowne spotkanie Crosshaira i Hausera. Wiecie, drobny konflikt musi jednak być. Po tym jak Crosshair pogodził się ze swoim oddziałem, musi także odpokutować za swoje winy w oczach innych postaci. A Hauser, przepraszam, był idealną do tego postacią i miło widzieć, że się pogodzili. Cóż, jeśli miałbym mieć do czegoś zastrzeżenie, no to po raz kolejny o tym wspomnę, ale postać Echo, który ponownie musiał gdzieś polecieć i być nieobecny przez większość czasu, no bo no naprawdę to się robi już irytujące. No bo wiecie, Rebelia Klonów jest idealną okazją, aby go rozwinąć, a i tak jest traktowany jako postać poboczna, więc cóż. Oby to zmienili jeszcze w tym sezonie. Liczę na to. Miło widzieć także znajome twarze takie jak Rayo Chuchi, no ale przede wszystkim Wolf, który ze swoimi kolegami z oddziału wygląda na to, że będą szpiegami dla Rexa. Podoba mi się też, że absolutnie żaden klon u boku Wolfa nie zakwestionował jego decyzji, by wpuścić Rexa i resztę ekipy, więc szykuje się nam tu jakaś akcja. No cóż, ciekawi mnie jego dalszy wątek w tym sezonie. No i dobra, ostatnie, o czym chcę pomówić, to Assassin z Mount Tantiss, który był utrudnieniem dla całej ekipy w tych dwóch odcinkach. Wiecie, ja nie chcę nic sugerować, ale w porównaniu do poprzednich jego kolegów nie zginął i walczył bardzo dobrze. A fakt, że przeżył, może świadczyć o tym, że to może być ktoś, kogo znamy. Oczywiście mogę się mylić i to pewnie będzie coś pokroju Maroka z Ahsoki, Ale wiecie, wszystko jest możliwe. Jeżeli miałbym kogoś obstawiać, to nie. Na pewno nie Teka, on niech już lepiej spoczywa w pokoju. Ale moim zdaniem jest szansa, że to Cody. Wiemy już, że nie dołączył do Rexa, bo raczej walczyłby u jego boku. Nie wiemy także, co się z nim stało, poza tym, że zdezerterował. No ale co? Szwenda się gdzieś po galaktyce? Tworzy jakąś inną rebelię? Jest gdzieś więziony, czy może właśnie jest tym asasinem? No cóż, jestem bardzo ciekawy, co się potoczy za tydzień, a ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia.